Zgniatacz z nami, cześć.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jak tam na kampie dzisiaj? E, bardzo dużo ludzi na kampie. Powiedz, to pomaga to, czy, czy przeszkadza, jak, że jest aż tak dużo ludzi?
Nie, no pomaga, pomaga. Fajne grono, najlepsze w Polsce zgrupowanie, najmocniejsze tym bardziej. I fajnie, fajnie jest robić całą czołówką taką polską, śmietanką, yy, przygotowywać się do walki.
Czyli dobrze, że jest kogo zgniatać.
Jest kto kogo i jest kto mnie, żeby zgniatać.
Kto w najlepszej formie tutaj w twojej ocenie, oprócz ciebie oczywiście?
<laughs> Nie, ja tutaj akurat jeszcze nie, ale
No widziałem, jak tutaj fruwali, także nie, wiesz.
yy, no, wszyscy, wszyscy tutaj są fajnie przygotowani, nie ma, nie ma, yy, nawet jak ktoś jest tu już taka, tak, tak, yy, taki poziom, że jak nawet ktoś nie jest we formie, to już tak jest, yy, no nie jest łatwo <laughs> cokolwiek coś wykonać.
E, Michał, wiemy, z kim walczysz. E, Shamil Musaev, e, poważne wyzwanie.
Fajnie, cieszę się, bo, bo to jest mocny przeciwnik, yy, jest co robić, yy, fajne, fajne wyzwanie sportowe, yy, nikt, nikt też yy, nie chciał się podjąć, yy, tym bardziej mówię, o, fajnie, yy, nie rozumiem nie, niektórych, mówię, dla mnie to jak najlepiej, mówię, ja mogę się z, z, wyz-, jako sobie wyzwanie sobie jako sportow-, sportowiec i, i też dla, dla ludzi pokazać, że jestem godzien walkę o rewanż z Soldiczem.
No właśnie tutaj to trzeba podkreślić, tak, że wielu zawodników odmawiało, mam takie zakulisowe informacje. No jedenaście zero robi wrażenie, prawda? Straszy wiele osób.
No tak, tak, fajnie, za-, mądry zawodnik, fajnie walczy, zimną głowę, cały czas idzie taktycznie i usypia i do tego ma fajn-, fajną dynamikę. Na to wszystko tutaj gdzieś się przygotowujemy, na, na to, żeby nie zaspać, żeby nie być trafiony. No i fajnie, że, że Rosjanin, Ro-, Ro-, Rosja też fajne zapasy, mocno stoją zapaśniczo i też będę się miał jak sprawdzić.
Jakieś słabe strony jego widzisz?
Yy, słabe strony yy, są jak, jakieś, na, na pewno ro-, robimy jakieś yy, warianty, które już nie będę zdradzać, <laughs> ale, ale ma, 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 ma sporo i, i, i rozpracowujemy i pracujemy po to, żeby, że, żeby rozłożyć go na, na części pierwsze.
No naturalnie. Czyli nie ma niezniszczalnych szczęk, są tylko źle trafieni, tak?
Tak jest, nie ma, każdy, każdy jest człowiekiem i, no i każdy zawodnik gdzieś, no, tak jak ja kiedyś miałem knockout, czy, czy coś, to jest, no, fighter bez knockoutu to jest jak żołnierz bez karabinu.
Właśnie miałem cię pytać o ten boks, bo no wiadomo, o zapasy nie ma co tu pytać. Natomiast jak, jak się czujesz w tej stójce? Rozwijasz się? Czujesz, że, to, że, że idzie do przodu?
Yy, no, no, mam nadzieję, że idzie do przodu, <laughs> rozwijam się, staram się rozwijać. Ro-, robię, robię tutaj w klubie, yy, No i do jutro się już nie mogę doczekać, bo jutro będzie stójka, ra-, ranny trening, później sparingi, takie już typowo yy, bez zadaniówek. To wtedy, wtedy będę mógł, mógł ocenić siebie przed, yy, przy, przed walką Musaevem, czy się rozwinąłem, czy, czy dobrze, w dobrym kierunku to idzie.
Jeśli pokonasz Musaeva, masz jakieś zapewnienia ze strony federacji, że to będzie eliminator i kolejna walka Roberto Soldic?
Yy, no mam nadzieję, że, że, że już będzie tak. Yy,
Wiesz, musisz wskoczyć na, na, na ten, na oktagon i pokazać ten pas, nie?
no najwyżej skoczę do, do, do Soldicza, ale, ale tak ma, ma tutaj z Art-, Arturem, z menadżerem, yy, na, na pew-, na pewno yy, będzie cały czas rozmawiać i ja, ja będę cały czas pokazywać ciężką pracą, że już mi nie ucieknie. <laughs>
Ja muszę Artura tutaj namówić, żebyś ćwiczył ten ruch, to wskakiwanie, wiesz, na, na oktagon i pas, pas.
No, trzeba też to, ale <laughs> wolę jak już ten, chodzić z pasem ćwiczyć. <laughs>
A wiesz, pasa się trzeba do, dowołać. Um, Roberto Soldic, ta twoja walka wtedy z nim, no, wystąpiłeś na ostatni moment praktycznie i pokazałeś się znakomicie. Wielu ludzi mówiło, że Roberto Soldic się jakoś kończy w pewien sposób e, po tej twojej walce. E, no pokazał się znakomicie w ostatniej, prawda?
Tak, tak, no ładnie walczył, podobało mi się. Patryk też był u nas w jego okresie przygotowawczym, Patryk Kic był u nas w Poznaniu, też się przygotował akurat pełnych...
Future Champ. Musaev, idziemy po ciebie.
Oła! <laughs> No, w pełnych, yy, był w przygotowaniach u nas, yy, akurat peł-, pełnych sparingów nie udało mi się go obciążyć, zrobić. Zrobiliśmy troszkę pod ścianą, yy, fajnie było yy, przygotowany, ciężko było mi go obalić. Yy, no, widać, widać, że, że Roberto ma mocne ciosy, mocno bije. Yy, no ale w parterze też nie pokazał za wiele, tak typowo fizycznie, mocno, twardo, jak to na, na Roberta, mocne ciosy i, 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 i tam dużo siły tylko włożył. Yy, ale też fajnie też pokazał, że no nie ma, nie ma, to jest jego też i, i clinch, i, i parter, jego dużo luką, czy właśnie dużo zawodników, jak już będzie z nim walczyć, to będzie, będzie, będzie składało na to uwagę.
Spodziewałeś się, że Patryk pokaże więcej w tej walce?
Spodziewałem się, że, że wytrwa, że fajnie się roz, z walki, z rundy na rundę się rozkrę-, rozkręca, a akurat tego momentu, że z rundy na rundę już poczuł, już go wyczuł, a akurat no, dał się trafić i, i naruszyć i, i wtedy akurat gdzieś, gdzieś no, dał się uśpić, bo, bo Robert jest dynamiczny i, i dużo na nogach, nie jest taki elektryzujący, tylko stoi i, i jak snajper celuje sobie i, i, i strzela. Yy, dał, dał się trochę uśpić, no ale, ale No liczyłem, że, że już y, y, Kic, Patryk, no miałem nadzieję, że jakoś odbierze, odbierze pas i, i gdzieś tam skoczę, wiesz, do, do, do grupy Arnoxa, ale no niestety, no będę musiał jakoś, <laughs> jakoś chyba tak, no.
Ty będziesz musiał, tak? Słuchaj, powiedziałeś ciekawą rzecz, że zarówno właśnie Roberto Soldic, jak i ten twój najbliższy rywal Musaev usypiają swoich rywali. Mają coś z siebie.
No podobni są, no tak usypiają, chociaż inaczej biją. Yy, jeden z makutem, dru, druga normalna stójka, ale, ale też yy, obro, obrotówki, obrotówki yy, yy, mój przeciwnik z Rosji yy, fajne robi backfisty, to i, i też to tak właśnie sobie usypia, ustawia i fajnie okupuje przednią nogę, czyli też jakieś to jego taktyka na każdą walkę, to, to też jest yy, rozpracowane, że no nie da się tak łatwo jak, jak w poprzedniej walce, na pewno będzie miał trudności.
Super. No to w takim razie czekam na tą walkę, a ja cię proszę, żebyś ćwiczył ten gest, wiesz, pokazywania pasa dwoma rękoma, pełen, szeroki, żeby nie było niedomówień.
Postaram się, najpierw trzeba, muszę go potrenować, żeby, żeby...
No właśnie, trzeba trenować.
Nie, najpierw żeby wygrać, a później to sam z łatwością na ten. <laughs>
Jeszcze może na jedno pytanie na koniec, bo teraz te wszystkie Fame M M A, te, te free, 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 free fightowe walki zyskują bardzo na popularności. Jak ty patrzysz na ten fenomen, na, ten, na, na rozwój tego wszystkiego? Jest to coś dla ciebie niesmacznego, czy jest ci to obojętne? Jak to na to patrzysz?
Nie, jeżeli, yy, no zawsze to jest dla takiego sportowca, jeżeli jest czysty sportowiec i, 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 i się robi to od dziecka i, i jeżeli chodzi o te mm, yy, wypłaty zawodników, to, to gdzieś to boli. No ale też są takie czasy, że, że Instagram, Facebook pokazuje twoją wartość, ile ty biletów sprzedasz na takiej zasadzie, no i, i jakoś, no takie są czasy, no trzeba się przyzwyczaić, że tak żyjemy i, i to nas decyduje czasem, no nie musi być dobrym zawodnikiem, a wystarczy du- dużo siedzieć w telefonie, w komórkach i, i żyć tym i, i to się samo, samo robi pieniądz. Jeżeli są fajne walki z tych freakowych takich sportowców, co, co tak jak Borys Parke, to fajnie, to się cieszę, że, że fajnie się będzie oglądało, fajne też zasady, że, że piętnaście minut bez przerwy. To też jestem ciekaw, jak, jak ten Borys ciężko trenuje, w bardzo dobrej formie jest. I no i się zemści pewnie na tego Parkę i mi pokaże.
Czyli będziesz oglądał.
Będę, na, na pewno to będę oglądał, no.
Dzięki serdeczne i trzymamy kciuki za Musajewa.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. <laughs>